Magdalena Podhajecka, witam w kolejnym wydaniu Regionu Południe. A dziś w programie kontrole na granicy polsko-niemieckiej, relacje z zachodnim sąsiadem oraz zielonogórscy giganci. Od siódmego lipca polskie kontrole działają w pięćdziesięciu dwóch punktach na granicy z Niemcami. Na mniejszych przejściach, takich jak w Sękowicach, ruch odbywa się płynnie. Jednak w Świecku i Słubicach weekendowe korki są dużym utrudnieniem. Głównie dla kierowców ciężarówek oraz lokalnych handlowców. Jak wygląda codzienność w przygranicznych miejscowościach i czy kontrole faktycznie poprawiają bezpieczeństwo?
Te kontrole tak naprawdę pokazują też wszystkim Polakom, że nic złego na granicy się nie dzieje. Myślę, że zamęt wprowadzony z tym, że tysiące migrantów są przerzucane przez granicę polsko-niemiecką, w tej chwili te tezy nie znalazły potwierdzenia. To są pojedyncze osoby cofane na zasadzie readmisji i na zasadzie podpisanych porozumień Dublin trzy. Udowadniamy też, że jako państwo polskie, że nie było podrzucania cudzoziemców przez granicę polsko-niemiecką i w momencie uszczelnienia granicy białoruskiej, ale też tego szlaku, który prowadzi przez Łotwę, Litwę do Polski, pokazujemy, że wszystkie grupy przestępcze, które zajmowały się nielegalnym przemytem, będą miały utrudnione działanie na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej.
Ja chciałabym wszystkim powiedzieć, że na pewno jest coraz lepiej. Jeśli chodzi o zdarzenia migracyjne, które my identyfikujemy jako Nadodrzański Oddział Straży Granicznej, to należy tutaj podkreślać i głośno mówić o tym, że są to, jest to tak zwana migracja wtórna. Są to cudzoziemcy, którzy w większości nadużywają procedur pobytowych na terenie naszego kraju, którzy próbują przedostać się przez granicę, chociaż nie mają do tego y, odpowiednich dokumentów i y, co jest najważniejsze, ponad pięćdziesiąt procent cudzoziemców, których my zatrzymujemy, których ujawniamy, to są obywatele Ukrainy, którzy nadużywają tej ustawy pomocowej, która jest im oferowana.
Migrantów tu nie widzę w tym miejscu. Żadnych. Żadnej afery nie było. W każdym razie jakaś psychoza jest, nie? No bo to sam jakbym jechał do Niemiec, to bym myślał, czy tam gdzieś mnie nie zablokują.
Jest po prostu na bazarze pusto. No, niby kolejek nie ma, ale po prostu nie przyjeżdżają. Są te kontrole wprowadzone, nie jadą do Polski i myślą, że są duże kolejki. Myślę, że to jest tym spowodowane. Przyjeżdżają tylko blisko przy granicy, nie? Mhm. Z daleka nie przyjeżdżają.
Od pandemii tak się wszystko popsuło i jest coraz mniej, a teraz to w sobotę już też prawie ich nie ma, parę osób przyjedzie, to Pospacerują, coś tam gdzieś kupią i wszystko.
Ja mogę powiedzieć tylko tyle. Jakby nie było, to to musi być.
Kontrole muszą być?
Musi być. Musi.
O kontrolach mówią nie tylko kierowcy. Głos zabierają także samorządowcy i przedsiębiorcy z obu brzegów Odry. Wskazują na realne konsekwencje. Utrudnienia bowiem uderzają w budowaną latami relację z Brandenburgią.
Jako radny jestem też przedsiębiorcą. Znam bardzo dużo ludzi, którzy współpracują na terenie Brandenburgii czy całych Niemiec i ta współpraca jest naprawdę bardzo ważna. Samo to, że nie mamy granic i możemy jeździć i wymieniać się handlowo, to już jest bardzo duży plus, ale ta współpraca powinna być jak najbardziej kontynuowana z tego względu, że to jest nasza przyszłość, tak? To jest nasz partner, który jest bardzo blisko i lepiej współpracować tutaj z Brandenburgią, jak gdzieś tam dostarczać nasze towary gdzieś dużo, dużo dalej. Bardzo dużo pracowników jeździ do Niemiec do pracy, także myślę, że ten rynek się rozwija i, i musimy naprawdę współpracować, bo to daje dla naszego regionu też duży rozwój.
Also ich glaube, es ist
Ponieważ oba regiony współpracują ze sobą ściśle, dlatego ważne z naszego punktu widzenia było, aby tą współpracę tutaj w Urzędzie Marszałkowskim pokazać i zainspirowała nas ta świetna, wspaniała wystawa, którą przed dwoma laty pokazaliśmy u nas w Izbie Przemysłowo-Handlowej Wschodniej Brandenburgii. Wystawa ta dotyczyła walorów województwa lubuskiego i spotkała się z dużym zainteresowaniem. Ta wystawa chcielibyśmy, aby była takim impulsem, żebyśmy mimo wszystko nie dali się przez tą sytuację, która nas spotkała, żeby ona na nas negatywnie wpłynęła, ponieważ chcielibyśmy, żeby ona, ta wystawa była impulsem do tego, aby w dalszym ciągu rozwijać współpracę transgraniczną w obszarze zarówno gospodarczym, kulturalnym, ale także społecznym, bo wiemy, jak bardzo istotna, jak bardzo ważna jest ta współpraca.
Wymiana handlowa między Polską i Niemcami jest na najwyższym poziomie w porównaniu do innych krajów, zarówno w zakresie importu, jak i eksportu jest to powyżej dwadzieścia pięć procent. To jest wymiana z największym partnerem gospodarczym w Unii Europejskiej. Nie mówiąc o tym, że Niemcy jako gospodarka są czwartą gospodarką na świecie. Z tego względu tworzenie jakichkolwiek barier, utrudnień zarówno w przemieszczaniu się osób prywatnych, czy to do Polski z Niemiec, czy z Polski do Niemiec, jest po prostu niepotrzebnym utrudnieniem i negatywnie wpływa na rozwój gospodarczy, zarówno na podatki, które wpływają do naszego kraju, ale i także na rozwój przedsiębiorczości.
Najważniejsze, że udało nam się wzbudzić ciekawość osób, które tutaj bywały, bo ta wystawa towarzyszyła różnym wydarzeniom w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Lubuskiego, tutaj w holu. Ta wystawa była ogólnie dostępna dla tych osób, które odwiedzają nas urząd. I taka była też idea, żeby przedstawić przedsiębiorców zza zachodniej granicy. My tutaj na pograniczu polsko-niemieckim współpracujemy, nie szukamy podziałów, a współpracujemy. I współpracujemy zarówno politycznie, jak i również gospodarczo. Dlatego każde działanie, które zmierza do tego, żeby zdestabilizować tą gospodarkę, jest szkodliwe nie tylko dla przedsiębiorców w Niemczech, ale też dla przedsiębiorców w Polsce. To było bardzo ważne też przesłanie, żeby społeczeństwo, mieszkańcy województwa lubuskiego poznali tak naprawdę Izbę Handlową z Niemiec, poznali zasady jej funkcjonowania, ale też zobaczyli, jak wiele rzeczy robimy, bo to są projekty związane wspólnie, nie tylko na gospodarkę, ale też na kulturę, też na muzykę, też na sprawy związane z takim przedstawianiem zasad przedsiębiorczości w Niemczech i różnych innych działań, które są związane z funkcjonowaniem gospodarki.
Na koniec, przechodząc do lżejszych letnich tematów, przenosimy się na boisko. Baseball w Polsce to wciąż raczej sport niszowy, ale ma już swoją grupę fanów. Latem coraz częściej przyciąga uwagę miłośników aktywności na świeżym powietrzu. Tak więc podczas gdy San Francisco słynie z zespołu Giants, Zielona Góra ma swoich gigantów.
Dzień dobry, dziś jesteśmy na stadionie do futbolu amerykańskiego w Zielonej Górze, ale nie o futbolu amerykańskim będziemy mówić, choć w tej opowieści trochę Ameryki będzie. Będziemy mówili dziś o baseballu. San Francisco ma swoich giantów, a Zielona Góra ma gigantów. Za chwilę podejdziemy do chłopaków i trenera i podpytamy, z czym ten baseball się je, a poza tym poznamy historię tej oto rękawicy.
Giganci jesteśmy z powodu tego, że chcieliśmy w jakiś sposób trochę uhonorować zespół Giants San Francisco, który jest moim, szczerze mówiąc, ulubionym zespołem, ale nazwa nam się też spodobała, pasowała do naszej koncepcji i tak zostało. Piłka baseballowa. Piłka baseballowa jest bardzo charakterystyczna, ponieważ jest to piłka twarda. Rzadko się spotyka w sportach takie twarde piłki, natomiast no, ona jest zbudowana w ten sposób, że środek ma w postaci korka, na którego owinięty jest sznurek i to wszystko pociągnięte jest skórą. No, piłka z racji z tego, że jest twarda, powoduje też to, że bardzo szybko i bardzo mocno leci, na przykład po wybiciu kijem, no, taka piłka potrafi lecieć sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Tak samo rzucona przez miotacza w kierunku pałkarza również osiąga prędkości rzędu stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Oczywiście w tych ligach najwyższych. U nas są to prędkości rzędu dziewięćdziesiąt do stu kilometrów. Boisko baseballowe ma w swoim najdłuższym odcinku sto dziesięć metrów, a ponieważ często zdarzają się home runy, home run oznacza, że piłka została wybita za ogrodzenie, które jeszcze dodatkowo ma trzy cztery metry wysokości, więc myślę, że tak sto pięćdziesiąt metrów też powinna polecieć.
To jest rękawica, którą przywiózł mi wujek ze Stanów.
Przywiózł mi taką i mojemu bratu podobną, tylko że mniejszą, ta sama marka, tak, ten sam model w innym kolorze. I od tej rękawicy generalnie zaczęła się moja historia z baseballem i czterech moich kolegów, którzy są obecnie na treningu. Na początku się kurzyła, leżała tylko na, na półce jako ozdoba, ale pewnego razu wyszliśmy, yy, zaciekawieni, zaczęliśmy odbijać patykiem takie pigwy. Po prostu odbijać je z nudów. No to yy, ja powiedziałem, ej, mam taką rękawicę właśnie, yy, Mizuno, yy, może byśmy pograli coś. Yy, miałem taki piankowy zabawkowy kij jeszcze na urodziny od kolegi i od tego się zaczęło, że poszliśmy, coś tam podbijaliśmy, co tam widzieliśmy w filmach, jak się gra w ten sport i, i z tego zaczęła się już nasza taka prawdziwa gra i po dwóch latach poznaliśmy Artura, naszego trenera. Sam jestem w szoku, co nas wciągnęło w tym sporcie, bo tak wychodziliśmy i wzięliśmy to bardzo na serio tym piankowym kijem z targu w Toruniu. Zwykły, wciągnęliśmy się w to, mimo że podobało nam się, to było inne.
Najważniejsza jest eksplozywność, to już tak bardziej profesjonalnie w baseballu, żeby w jednym momencie zrobić bardzo szybki ruch i mocny. I, i właśnie to nadaje nam szybkość rzutu, szybkość, moc odbicia i, no i też szybkość biegania oczywiście. Najważniejsza jest jednak psychika w baseballu, żeby podchodzić do odbijania z pewnością siebie, że wybije się tą piłkę, że trafi się w tą piłkę i no oczywiście siła. Fascynujące jest to, że każdy może na, na, na pewno grać w baseball. To jest to sport dla każdego, dla chudego, dla grubszego, dla szybszego, dla wolniejszego. Każdy znajdzie pozycję dla siebie. A w moim wypadku zaczęło się to tak, że właśnie tutaj z czterema chłopakami z drużyny kiedyś wychodziliśmy sobie porzucać na boisko, jakieś do piłki nożnej i tak to się powoli rozwijało. Później znaleźliśmy trenera i stworzyliśmy razem drużynę w Zielonej Górze.
Baseball to jest sport, w którym każdy znajdzie coś dla siebie. Nie trzeba być... Można być albo szybkim, albo silnym, a nawet jak się nie jest, to jeżeli się popracuje nad techniką, to dalej można osiągać sukcesy. Baseball to jest sport, w którym każdy znajdzie coś dla siebie. Można być albo miotaczem, gdzie się głównie rzuca, można grać w obronie, na zapolu, w, w polu też. A jeżeli ktoś nie chce grać w polu, to można być nawet tylko pałkarzem, który w takim wypadku odbija zamiast miotacza. Więc każdy znajdzie coś dla siebie. Ja jestem w tym momencie miotaczem. Podoba mi się to. Mam też swój unikalny styl, bo narzucam od dołu, gdzie wszyscy miotacze praktycznie w Polsce narzucają od góry. To jest coś, w czym się odnalazłem, co mi się podoba, sprawia mi przyjemność.
Jak najbardziej zapraszamy wszystkich chętnych. Prowadzimy cały czas otwarte treningi. Mamy dwie sekcje, sekcję dla dzieci oraz sekcję dla seniorów. Dzieci trenują we wtorki od godziny siedemnastej raz w tygodniu, natomiast seniorzy w czwartki i w soboty, w czwartki od osiemnastej, a w soboty od dwunastej. Niestety w lipcu będziemy mieli krótką przerwę wakacyjną dla naszej drużyny seniorskiej, więc zapraszamy seniorów od sierpnia, natomiast dzieci będą trenowały całe wakacje we wtorki.
Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Regionie Południe. Do widzenia.